Cześć kochani, z tej strony ja, Hania, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj będziemy przechodzić parkour od Mikalo, czyli ten po prostu przejdziesz, jesteś pro. Wiem, że on był miesiąc temu, no ale ja go dopiero teraz przeszłam. Czekajcie, bo mam okno otwarte. Dobra, jestem już, po prostu słychać jakieś różne ciężarówki, czy cokolwiek, co jeżdżą samochody. No i ciężarówki, bo u mnie robią chodnik XD. Dobra, więc wchodzimy sobie w ten parkour. Ogólnie ja go przeszłam przed chwilą. Tak, dobrze weszłam. Zagraj parkour. Maja, proszę cię, uspokój się. Maja, proszę cię. No i właśnie zagrałam w to, no i to przeszłam. Ogólnie mogę wam pokazać. Tutaj ja minutę 32. <laughs> No. Więc teraz postaram się przejść to w około 10 minut, czyli odcinek, no około 10 minut się postaram po prostu, że po prostu odcinek będzie trwał 11, 3, 12, jakoś tak. Wydaje mi się, że będzie spoko. A jak będziecie słuchać głośną klawiaturę, to sorki bardzo. Dla mnie chyba tutaj jest jeden ciężki moment, czyli doskoczenie tam do kryształu. To jest dla mnie najcięższy, no po prostu najcięższe to jest dla mnie. Najcięższe jest dla mnie chyba tam. No i tak, żeby nie stracić HP, bo przy mecie są te takie ogniowe pułapki, tam jak się wchodzi po tych schodach. No to ja to zrobiłam na farcie, no ale tak to jest to ciężko zrobić. I bo ja to zrobiłam na farcie, bo ja no farciara jestem. Kurde! Nie miało tak wyglądać. Dobra, trudno, trudno, trudno. Dobra, lecimy. Sorki, że nie było przez miesiąc odcinka, no ale nagrywałam dużo razy, ale tak jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, no tak jakby Jak montowałam, troszkę mi się te filmiki psuły. No i po prostu oczywiście mam zachowanie po prostu tych filmików, kuźwa mać. No i po prostu no nie potrafię montować, nie potrafię. Wiem, że to jest łatwy program, czyli Filmora 9, Wondershare, Filmora 9, chyba Wondershare? Chyba, dobra, nie wiem. Tak, nie, ja dedam. Ja nie mogę mieć tak mało HP, halo. Że nie przejdę tamtego. Jeszcze tutaj to ciężkie będzie. Ogólnie nie mam żadnego challenge'u, żeby przejść po prostu no, żeby przejść po prostu, no tak jakby to w 10 minut, tylko postaram się to przejść w 10 minut. O Boże, to będzie ciężkie. To jest cięższe niż ten dropper tego leśnego. A nie wiem, możecie dać znać, czy Kamlox wam wysłał unikat, czy coś, bo ja też brałam w tym udział, w tym konkursie, no bo co, no też mogę, nie? Kuźwa mać. Też mogę, no i wzięłam sobie udział i nie wiem, ile to dni było temu, nie wiem, tydzień temu, no i jeszcze mi nie wysłał. To nie wiem, czy to komuś dostał, czy coś. Oczywiście nie mówię, żeby wysłał od razu, no ale tak mówię tylko, że jeszcze nie dostałam tego. Tak, Hania jak się skupi, też się nie uda. Dobra, sorki za tą małą przerwę taką, ale w sensie małą przerwę, nic nie mówiłam, po prostu wyciszyłam się. Kurde, muszę kupić mikrofon, ale kasy nie mam, bo jestem... Nie potrafię po prostu oszczędzać, no tak jakby wydałam 28 zł na dwa pakiety po... Będę się wyrażać. No, po to było mi to. Po nic. Tylko chciałam mieć 200 diamentów na MSP, no i mam te 200 diamentów, w sensie niż nie, ale... No, ale miałam. Bo wydałam oczywiście. Mam 100 ileś, 190 chyba? Tak, 199? Nie, trochę mniej, bo wydałam na ciuszki.
Dobra, tam nie wiem. No i 20 tysięcy, 29 tysięcy kasy. Serio, ja to nie mogłam wytrzymać z tymi 100 diamentami. Musiałam kupić jeszcze za 40 pakiet. Musiałam za 14 zł. Ten srebrny, bo VIPa kupiłam sobie na tydzień. No i pisałam, że organizuję konkurs, ale jeszcze nie wiem, czy ten konkurs będzie na VIPa. Jeszcze nie wiem, czy będzie, bo wiecie, no kasy potrzebuję, no a ja nie potrafię po prostu oszczędzać i potrzebuję kaski, a no i będzie trochę słabo z tą kasą, no ale no ja nie potrafię oszczędzać, jestem taka, która nie potrafi oszczędzać, ja po prostu mam kasę i nie oszczędzam. Ktoś mi na przykład da kaskę, no to nie potrafię oszczędzić. Na przykład wczoraj dostałam, no i <laughs> już wydałam kasę. 20 zł, kurde, nie wiem, ile mi na koncie zostało. 20 zł mi zostało, więc no nie powiem, że mało, że nie dużo, mało, no z 20 zł, nie no, mniej. 18. Kurde, to mało jest. Ale na dodate'a starczy. I jeszcze na VIPa na tydzień też starczy. A luz, blues, nie będę nic kupować za tę kasę. Boże, jak będą te małe takie, że VIP będzie kosztował, nie wiem, 4 zł albo 2 zł, to wtedy będzie ten konkurs na tego VIPa, ja po prostu kupię go. Tak jakby, no i podaruję tej osobie to. Oczywiście nie wiem, czy po prostu podacie hasło, czy no wyślę wam tego VIPa, no nie wiem, nie wiem. Ja nie hakuję kont, bo nie jestem jakąś hakerką i ja nie hakuję kont. Proszę, niech to się zawali. Ja się boję, nie? Dobra, dotknęłam kryształu, jest sukces. Tym, ludzie, mam 2 minuty, żeby dojść do mety. 2 minuty. Kurde, czy to jest mało, czy to jest dużo, czy to jest źle? Tak jak to Mikalo mówił, nie wiem. Mogło być lepiej. Mogło być lepiej, ale mogło być też źle. Jezus! Nie, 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 bo mamy tylko minutę. Uspokój się. Nie pierdolę. Sorki. O mój Boże. Jesteś za młoda, żeby przeklinać.
Dobra, dobra, ale to nie... Jezus! Nie, będziesz mieć tylko minutę. Hania, rozumiesz? Będziesz mieć tylko minutę. Tylko minutę będziesz mieć. Już mniej niż minuta. Kuźwa mać. Jezu, no czemu ja jestem taka słaba w to? A na dodatek ja muszę przejść jeszcze to. I tak jakby doskoczyć też tam. Więc wskoczę tutaj. No i dobra. Dobra, tamten moment też jest ciężki dość jest. No jest, powiem szczerze, ciężki, no ale no już trudno. Dobra, postaram się to w miarę szybko przejść. Dobra, nie przejdę tego w 10 minut. No przepraszam bardzo, no nie przejdę. Nie, czekajcie, została mi jeszcze chyba minuta. Jeszcze chyba minuta mi została, tak? Minuta mi została, dobra, minuta mi została. Ja to liczę, bo po prostu weszłam na parkour, jak była minuta 20, a nagrywaniu, więc no po prostu kuwa nie działa mi. Ja pierdolę. Dobra, nie będę się przed wami. Jezus Maria, musisz przejść to na odcinku. Musisz to przejść na odcinku. No. Nie bądź takim nubkiem, że nie potrafisz przejść takiej prostej... O, dobra, udało się. Nie no, dobra, do 11. Dobra, głęb tak. Tak, tak. Nie udało się. Dobra, nie, bo jak mi to wyjdzie, to będzie spoczko. Jak mi to wyjdzie, to będzie stos. Sztos będzie, jak mi to... Aha. Aha, spoko. Spoko może być. Nie no dobra, już mówię, że mi to nie wyjdzie, bo zostało mi dosłownie paręnaście sekund. O mój Boże, nie mów, że tu przejdę. Ludzie, równo chyba było równo. I mi się udało to przejść. Ogólnie na początku mi dało... Chyba dobrze, chyba zdążyłam w 10 minut to przejść, tak chyba na... No na... Kurde, jak to się mówiło? Na styk, na styk, na styk. Dobra, na styk. A w ogóle nie kręciłam dzisiaj kołami, więc sobie zakręcę kołami.
Kręcimy sobie za diamencika, zakręcimy, bo... Aha, tragedia dość, tragedia. Taka tragedia, że o tragedia. O Boże, tragedia. Dobra, lepiej. O, VIPa ma. Okej, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa! Możecie zostawić subkę, łapkę w górę. No i pa, pa!